Cześć kochani, witam Was serdecznie. Witam w marcu z piękną nową ofertą od doTerra. Bardzo się cieszę, że doTerra tak to rozkminiła sobie w marcu, że te wszystkie olejki, które mamy dla Was w gratisie, zarówno dla osób, które już są doTerra, jak i dla osób, które chcą zacząć swoją przygodę z doTerra, to są olejki wspierające nas emocjonalnie. Ja Wam pokrótce powiem i wrzucę Wam opisy. To są przepiękne olejki, które wszechstronnie mogą nas wesprzeć emocjonalnie. Balans, olejek, mieszanka, głównie olejki związane z olejkami drzewnymi, które nas wyciszają, uspokajają, dają poczucie takiego bycia tu i teraz, ugruntowania, także ogromne wsparcie emocjonalne. Rano można sobie wmasować w stopy w formie rolonu, czyli tu jest i olejek eteryczny, czy olejki na bazie frakcjonowanego oleju kokosowego, więc możemy nosić w torebce i zawsze jak czujemy, że nas gdzieś nami targają emocje, po prostu wesprzeć się i jakby udać się w głąb siebie i znaleźć to wyciszenie, ukojenie. Motivate, też mieszanka, tutaj cytrusy i mięty, która ma za zadanie pobudzić nas do działania, kiedy jesteśmy, nie chcę powiedzieć rozleniwieni, ale tak czujemy, że nie do końca jesteśmy zaangażowani, zmotywowani do tego, żeby działać, to właśnie Motivate tutaj może nam pomóc. Przepraszam. I Adaptiv. Przepiękny olejek, nad którym doTerra pracowała 7 lat. Mieszanka i lawendy, i kopajby, i magnolii, czy pomarańczy, więc z jednej strony będzie nas wyciszał, uspokajał, pozwalał zaadoptować się do danych okoliczności, uspokoić gonitwę myśli, a z drugiej strony będzie nas tak delikatnie pobudzał, delikatnie energetyzował, dawał taki promyczek nadziei, więc przepiękny olejek. I dla osób, które chcą zacząć swoją przygodę z doTerra, to te trzy olejki będą w prezencie, plus dwa, które oprócz apteczki domowej, czyli tych naszych 10 podstawowych olejków, dwa olejki, które najbardziej cenię albo polecam dodatkowo zawsze, to jest Copaiba, olejek kanabinoidalny i dzika pomarańcza, która jest przepięknym cytrusem. Można dodawać do smoothie, do szejków, do kąpieli, do balsamu i też wspierać się emocjonalnie. Pozdrawiam Was, kochani, i cieszę się, że słońce świeci. No, pozdrawiam. Pa, pa.